Cześć! Witajcie serdecznie w odcinku poświęconym dekoracjom weselnym w stylu Wielkiego Gatsby'ego. Chciałabym przenieść Was na moment w lata 20., prezentując Wam kilka dodatków, które w tym momencie zamówiłam. Większość rzeczy na AliExpress, które możecie wykorzystać na swoim weselu. Nasze wesele będzie w październiku, więc uznałam, że to będzie naprawdę bardzo trafiony pomysł, żeby zorganizować właśnie wesele z takimi dekoracjami i mam nadzieję, że komuś też się to spodoba, chociaż dużo osób twierdzi, że jest to bardzo ryzykowne, ale mam nadzieję, że jednak te wszystkie pomysły, które tutaj przygotowałam, będą jednak mimo wszystko bardzo fajne. Na początek Wam zaprezentuję rzeczy, które mam wstępnie przygotowane na dekorację stołów, ponieważ stoły to jest bardzo ważny element. Ja bardzo nie chciałam wykorzystywać znanych, utartych schematów, czyli bardzo dużo kobiet wybiera jasny pudrowy róż, jasny fiolet, czyli kolory takie, które są bardzo popularne na weselach, bardzo często wykorzystywane przez panny młode. Ja uznałam, że chcę mieć zupełnie inne wesele i dlatego zdecydowałam się na kolory złote i czarne. Więc jeżeli chodzi o stoły, na AliExpress zamówiłam takie oto bieżniki. One nie są bardzo szerokie, ale wymyśliłam sobie, że będą wzdłuż każdego okrągłego stołu, więc na samym środku one zostaną położone. Te obrusy są dość długie, bo mają 275 cm długości i 30 cm szerokości, także myślę, że jest to idealna szerokość na stoliki, przy którym będzie siedziało od 8 do 12 osób. Natomiast obrusy będą czarne, żeby to wszystko bardzo ładnie się komponowało, wyglądało elegancko, trzeba po prostu moim zdaniem wykorzystywać różne kontrasty. Oczywiście złota na stołach będzie bardzo dużo, ale to za chwilkę Wam to wszystko zaprezentuję. Jeżeli chodzi o nasz stolik, zdecydowałam się, żeby tutaj było to bardziej jednak mimo wszystko wyróżniające się, jednak para młoda powinna być w tym dniu w centrum uwagi, dlatego zdecydowałam się zamówić obrus w tej samej stylistyce co bieżniki na stoły gości. Jest to obrus o bardzo dużych wymiarach, ponieważ ma 225 cm na 390. Także będzie to naprawdę bardzo, ale to bardzo efektowne.
Prezentuje się on mniej więcej tak, nie będę Wam całego rozkładać, bo nie chciałabym, żeby się tutaj mi zniszczył. Natomiast jak sami widzicie, jest on bardzo gruby i myślę, że będzie naprawdę fajnie wyglądał na naszych stolikach. Ok, co dalej, jeśli chodzi o stoły? Ja sobie wymyśliłam, że każdy stolik będzie nazwany konkretną nazwą. Bardzo nie chciałam, żeby stoliki były po prostu ponumerowane, ponieważ wydaje mi się, że to jest bardzo nudne i proste rozwiązanie, dlatego postanowiłam każdy stolik nazwać. W internecie jest mnóstwo inspiracji, jeśli chodzi o nazwy stolików i często na przykład wykorzystywane są na przykład nazwy różnych drzew, jeżeli robimy wesele w stylu rustykalnym. Często wykorzystywane są na przykład nazwiska autorów różnych książek czy pisarzy. Jest to też jakiś pomysł na zaaranżowanie właśnie w ten sposób całej sali weselnej. Natomiast ja postanowiłam przygotować bardzo spersonalizowane nazwy, które kojarzą się konkretnie z konkretnymi grupami osób i do tego wykorzystam, myślę, że bardzo fajne uchwyty, również są w kolorze złotym, na nazwy właśnie tych stolików na takich kartkach o formacie 10 na 15, które można tutaj w bardzo łatwy sposób umieścić i po prostu ustawić na każdym ze stołów. Myślę, że będzie kupę śmiechu przy tym. Myślę, że goście też będą bardzo zdziwieni, że te stoliki będą miały takie nazwy, a nie inne. Ale myślę, że dzięki temu też będzie to jakiś powód do poruszania różnych tematów na początku, żeby przełamać tak zwane lody, kiedy wiadomo, kiedy wszyscy na początku przychodzą, wszyscy są trochę zestresowani, nikt jeszcze nie wie, jak będzie i tak dalej, więc to może być też gdzieś taki początkowy akcent do tego, żeby te osoby, które będą się zbierały do tych stolików, żeby po prostu zachęcić do pewnej rozmowy. Jeżeli chodzi o stoły, takim głównym punktem, który będzie dekoracją na tych wszystkich stolikach, będą kompozycje z piór. Ja na ten moment jeszcze nie mam zamówionych wazonów, ale wazony, które planuję zamówić, będą o wysokości 50 cm i wtedy właśnie w tych wazonach zostanie przygotowana przez nas kompozycja z takich strusich piór, które właśnie są no, bardzo często wykorzystywane na wydarzeniach właśnie w stylu Great Gatsby. Ja tutaj akurat mam w tym momencie zamówione trzy długości. Te bodajże są w okolicach 40-45 cm. Te są o 10 cm krótsze i tutaj mam 30 cm.
Cała zabawa będzie polegała na tym, że pióra będą umieszczone na takich mikrofonach florystycznych umieszczonych w wazonach i one dookoła oraz w górę będą tworzyły właśnie taką kompozycję. Myślę, że przygotuję dla Was osobny odcinek właśnie z takimi dekoracjami. Pióra są bardzo fajne w dotyku. Nie były one tanie. Zamówiłam je na AliExpress. Przyszły bardzo szybko, ponieważ 2 tygodnie. I myślę, że będzie to bardzo ciekawa kompozycja. No nie ukrywajmy, jeżeli chodzi o dekoracje, na przykład o kompozycje kwiatowe, nie są to także tanie rzeczy, a tak naprawdę są bardzo krótkotrwałe. A takie pióra możemy wykorzystać i na przyjęciach domowych, albo ewentualnie wykorzystać na jakieś inne przyjęcia. Jeżeli pracujemy w branży eventowej, w branży ślubnej, jest to naprawdę bardzo fajna rzecz, którą możemy wielokrotnie wykorzystywać. Ja myślę, że na pewno sobie zostawię te rzeczy i przeznaczę je właśnie albo na wynajem, albo po prostu jeżeli uznam, że nie są mi do końca potrzebne, to po prostu je sprzedam. Także myślę, że to bardzo fajny pomysł, żeby zamówić takie piórka. Okej. Co dalej? Dalej wymyśliłam sobie, że na stołach postawię wazoniki, które będą zrobione z butelek po winie. Będę musiała po prostu pozdzierać te wszystkie etykiety. Mam już większość tych butelek przygotowanych. Wykorzystam do tego spray i brokat, który zamówiłam także na AliExpress. Jest to rzecz bardzo, ale to bardzo tanio, kosztowało mnie to 2, może 4 złote. I po prostu obkleję butelki właśnie tym złotym brokatem, albo po prostu zostawię te butelki posprejowane na złoto. Jeszcze zobaczę po prostu, jak to będzie wyglądało, ale myślę, że ten złoty brokat, nawet jeżeli nie wykorzystam do tych butelek, to zawsze można ten brokat wykorzystać do po prostu ozdobienia innych rzeczy. Jeszcze po prostu będę nad tym cały czas myślała. Okej. Co dalej? Dalej pokażę Wam rzecz, którą zamówiłam już bardzo dawno. Nie jestem z niej tak na 100% zadowolona, ponieważ nie podoba mi się jedna rzecz, a mianowicie ta podstawka. Jest to taki fajny napis Love, który ma tutaj u góry, momencik, który ma tutaj u góry miejsce na długopis. Długopis jest wysuwany w ten sposób.
Długopis jest wysuwany w ten sposób. A można go umieścić tutaj. Jak zobaczyłam, to uznałam, że jest bardzo fajna opcja, jeżeli chodzi o wpisy do księgi gości. No tak jak powiedziałam, nie do końca mi się podoba tutaj ta pomarańczowa podstawka. Ten długopisik z tą podstawką kosztował bodajże 18 zł, również zamówiony na AliExpress, ale myślę, że mimo wszystko, o właśnie, może wykorzystam tutaj do tego ten brokat, jeżeli uznam, że będzie się do tego nadawało, ale po prostu na ten moment prezentuje się to w ten sposób i myślę, że to też będzie fajny, fajny złoty akcent, który po prostu wykorzystamy na naszym weselu. Okej, co dalej? Jeżeli chodzi o stoły, to na ten moment jest to wszystko, co mamy przygotowane. Myślę jeszcze o świeczkach. Albo w świecznikach, albo po prostu dużych, grubych, wysokich, złotych świecach, żeby po prostu rozjaśnić ten czarny obrus, który będzie pod tymi bieżnikami. Natomiast chciałabym teraz jeszcze Wam pokazać jedną rzecz, którą zamówiłam i którą nie wiem, czy wykorzystam, ale zamówiłam. Mianowicie jest to opaska zainspirowana filmem Wielki Gatsby, który być może oglądaliście z Leonardo DiCaprio. Bardzo fajny film, także jeżeli ktoś lubi Wielkiego Gatsby'ego, książkę także, to myślę, że warto obejrzeć tą dość nową wersję tego filmu. Daisy właśnie miała taką opaskę w tym filmie. Ja się zastanawiam, czy założyć ją do swojej sukni ślubnej, czy to nie będzie zbyt dużo, jeśli chodzi o całą moją stylizację ślubno-weselną. Natomiast myślę, że nawet jeżeli nie założę jej do kościoła, czy na początku, to myślę, że na pewno ją wykorzystam chociażby na poprawinach albo gdzieś no, w sytuacji, kiedy będziemy robić jakieś zdjęcia pamiątkowe, kiedy już atmosfera się troszeczkę rozluźni i tak dalej. Nie wiem, być może będzie to fajny pomysł na całe wesele. Myślałam, że ona będzie troszeczkę delikatniejsza. Okazuje się, że ona jest bardzo, ale to bardzo strojna. No w sumie jak na styl Wielkiego Gatsby'ego przystało, natomiast jeszcze nie wiem, czy ją do końca wykorzystam. Ona kosztowała bodajże 34 bądź 35 zł. Do tego dostałam jeszcze takie perełkowe kolczyki, których niestety nie będę mogła założyć, ponieważ mam uczulenie na sztuczną biżuterię, ale ogólnie bardzo, bardzo fajnie to Może się tutaj razem komponować. Z rzeczy takich dodatkowych, które znaleźliśmy już w Polsce razem z narzeczonych podczas zakupów, totalnie przypadkowo rzuciła nam się ta rzecz w oczy. To są torebki prezentowe. Tutaj te akurat co mamy są na wino i druga torebka to jest torebka na prezent, także ona fajnie wygląda. No jestem bardzo zaskoczona, że udało nam się coś takiego znaleźć tutaj no w Polsce. To jednak pokazuje, że ten styl bardzo mocno wkracza do naszych tutaj do naszych stylów po prostu i w domu, i widziałam mnóstwo takich obrazów właśnie wykorzystujących złoto i czerń. Akurat te torebeczki udało nam się zdobyć w sklepie Agata Meble. One kosztowały bodajże 3, 4, 5 zł. Ta większa była chyba ciutkę droższa, coś koło 7. Chcemy je wykorzystać na pewno być może na prezent dla świadków, dla rodziców, bądź po prostu wykorzystamy je w jakiś inny sposób, czy podczas oczepin, czy podczas jakiejś konkurencji. No jeszcze do końca nie przemyśleliśmy, jak wykorzystamy te torebeczki, natomiast myślę, że do stylu naszego bardzo idealnie się to wpasowało i bardzo się cieszę, że coś takiego udało mi się znaleźć, bo długo na to polowałam. Na co jeszcze czekam? Czekam jeszcze na torebeczki, które wykorzystamy na podziękowania dla gości. Będą one oczywiście złote, ponieważ tak jak powiedziałam, chcę, żeby tego złota było mega, mega dużo i żeby to się złoto wybijało na tle tych innych czarnych kolorów. No i co? Na ten moment to, co Wam zaprezentowałam, to jest wszystko. Za jakiś czas, tak jak obiecałam, powstanie odcinek wykorzystujący te piękne, naprawdę delikatne w dotyku strusie pióra. No i co? Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zachęcam do lajkowania profilu Dreams by Marta Połchowska mezzosopran na Facebooku. I co? Życzę Wam wszystkiego dobrego, miłego dnia. Pa, pa!